Cześć, witam Was na kolejnym filmie środowym tym razem. Dziękuję za wszystkie łapki w górę na poprzednim filmie oraz komentarze. I chciałbym teraz przedstawić Wam, tak jak mówiłem, monety duńskie. Jest to ostatni taki rocznik, jest to 2008. A czemu ostatni taki rocznik? Bo w tym roku wycofano monetę 25 øre, od której sobie zaczniemy. Cały ten zestaw, który tu widzicie w tle, który za chwilę Wam pokażę, jest zestawem menniczym. Proszę, łap mi fokus. Jest to zestaw menniczy, nieobiegowy, wydany przez banki różne. Ten akurat był przez bank Nordea, bez żadnej reklamy, ale żeby nie było. Zaraz na koniec Wam pokażę, jak oni to pakowali. No, złap mi ten fokus. Ciężko złapać fokus na tych małych monetach, bo się błyszczą. Jak widzicie, moneta naprawdę ładna, dobrze wyglądająca. Mikrorysy tam jakieś są. Pięknie widać koronę, każdą perełkę. Jak mówię, jest to ostatni rocznik, gdzie wydano 25 øre i tych 25 øre wybito 2 miliony 49 tysięcy. Sobie przejdziemy dalej na następną monetę z tego oto rocznika. O, baben. Przepraszam. Jest to 50 øre. Nie wygląda, ale jest to naprawdę, musicie mu wierzyć na słowo, że są to mennicze monety. Jest to 2008, 50 øre. Widzicie, naprawdę zadbane, nic nie wyszurane monety. Ładnie wszystko widać. Po prostu to patynuje, a patynuje, bo to jest bodajże brąz. Kompozycja z brązu to jest i tak samo 25 øre. 50 øre mamy nakład w 2008 roku był 2 miliony 573 tysiące. Jest to jeden z najniższych, bo później już tylko były W 2009 i pozostałe roki były po 20-25 tysięcy sztuk, aż do 2014, gdzie wybito 2 miliony prawie 800 ich, a między właśnie 2009 a 2013 były tylko w setach, zestawach sprzedawane dla kolekcjonerów. Są jakieś tam szczątkowe, obiegowe, ale to naprawdę rzadko się trafiały. Następną monetę, którą sobie zobaczymy, jest to jedna korona, również 2008 roku. Jak widzicie, jest naprawdę w idealnym stanie. Nie mam tu żadnej, żeby wam pokazać, porównać z tego rocznika. Tych wybito akurat bardzo dużo, bo 13 milionów 339 tysięcy, ale i tak jest jako jeden z rzadszych roczników, gdzie wcześniejsze były tam po 11 nawet milionów czy coś. Później były już, tak jak w poprzedniej monecie, czyli 50 ore były sprzedawane w setach. Jedynie set z 2009 się wyróżnia, bo są tu 624 tysiące i set z 2013 roku, bo a przepraszam, 2013 już były normalne monety, tylko że było tam 765 tysięcy, ale nakład niski, jeżeli chodzi o te monety. A sety były do 2012, nie źle spojrzałem. Także moneta jak najbardziej mennicza, bardzo fajna. Przejdźmy sobie do wyższego nominału, w którym mamy dwie korony. Ich tu było naprawdę mało, jak w porównaniu do jednokoronówki, bo dwukoronówki jest tu 2 miliony 623 tysiące. Ta ma tu jakąś taką dziwną mleczną patynę. Widzicie, tu jest jaśniutkie na koronie, aczkolwiek błyszczy się dalej. Nie wiem, tu coś się, jakiś papruch. No nie idzie tego zdmuchnąć.
Aczkolwiek moneta w dobrym stanie, jak widzicie, nie ma zastrzeżeń. Po prostu jak była wkładana, to była dotknięta palcami, bo nikt na to nie patrzył, po prostu rolki otwierali i ładowali w bankach. Aczkolwiek nie ma co narzekać, bardzo ładna moneta. I tak jak mówiłem, 2 623 000 nakładu. Przejdźmy sobie do najwyższego nominału z dziurką, czyli 5 koron. Bardzo ładnie to wygląda. Są lekko zaśniedziałe jakby, czy coś takiego można powiedzieć. Ale nie ma rys większych czy coś. I obracamy. Jest 2008. I tych monet, proszę Państwa, wybito 7 507 000. Także też niedużo. Jak na taki duży nominał. Monet za wiele z tego, co widzę tam na forach duńskich i tego nie zachowało się za dużo tu na terenie Danii. Ci, co kupili w setach albo właśnie rolki, to mają je w bardzo ładnym stanie. Następny przejdziemy do jednego z najwyższych nominałów, już bez dziurek. Są to monety aluminium z brązem. Mamy tu 10 koron. Margareta II, królowa Danii. Odwrotnie tu jest napisane, ale no tak przetłumaczyć to było królowa Danii. Danmarks Dronning. I mamy tutaj 2008 rok. Widzicie? Nie idzie złapać tego. Może tu fokus po prostu poprawię. Nie, nie pomogło nic, ale na drugiej stronie jest nominał oraz herb Danii, 3 lwy i serduszka. 10 koron. Monety tej jest 2 258 000. I teraz najwyższy nominał z tego rocznika, czyli ogólnie jaki jest w monetach w Danii, 20 koron. Tu już w porównaniu do dziesiątki jest naprawdę różnica, jeżeli chodzi o widoczność detali.
Tak jak powtarzałem już, monety są mennicze. Po prostu jeżeli zobaczycie jakieś ślady, to są tylko dlatego, że ci, co wkładali w bankach, to no nie patrzyli na to, jak to robią. To miało być tylko tak włożone i tyle. Tak samo jak w dziesiątce Margareta II, Królowa Danii, 2008 rok. Obróćmy się na drugą stronę. Tu bardzo ładnie widać herb Danii oraz napis 20 koron. Najwyższego nominału wybito 1 982 000. A jako ciekawostkę chciałbym Wam pokazać monetę z 2019 roku i z 2017 roku, bo przeszły taki trochę facelifting, można powiedzieć. Ta jest wyłapana z obiegu. W naprawdę dobrym stanie, błyszczy się strasznie. Mógłby powiedzieć, że proof like, mi się wydaje. I druga strona jest, można powiedzieć, też bogatsza w to wszystko tutaj. Jest bardziej taki, no nasz nie idzie mi fokusa złapać. Pogrubiony napis, wszystko elegancko. Tutaj jeszcze dodane są zdobienia. Korona jest na pewno taka żywsza, można powiedzieć, bardziej królewska niż na tej, ta taka cienka. Także to tak tutaj dwudziestkę przemienili. A teraz pokażę Wam dziesiątkę. Dziesiątka też wyłapana z obiegu. Uznałem, że jest ładna. Jak widzicie, no i oczywiście starsza też. Już tu jest na tym, niż była tu w 2008. Ale mówię, no z wyglądu monety moim zdaniem te lepiej wyglądają od tych, te takie cieniutkie. Niezbyt, można powiedzieć, czytelne w porównaniu do tych nowych, gdzie wszystko pięknie widać. Także jeszcze na szybko pokażę, żeby już nie przedłużać, bo to będzie długie. To było pakowane w takie foldery jednoliniowe i tak po prostu wydawane w bankach. Ja Wam dziękuję za dzisiejszy film. Jeżeli się podobało, to zostawcie łapkę w górę, komentarz i zachęcam do subskrypcji. Do następnej monety. Cześć!